Nie wiem, czy na ten pomysł wpadł Trzaskowski, czy może jego sztabowcy, ale posłuchajcie sami. Trzaskowski postanowił promować patriotyzm gospodarczy, używając przy tym dwóch rekwizytów. Wafelka produkowanego przez amerykańską firmę, którego dumnie nazywa Prince Polo.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
No i ogórków polskiej firmy, ale jak widać produkowanych w Niemczech.
Ogórki Urbanka nie tylko powinny być w samolocie prezydenckim, tylko właśnie wszyscy, którzy reprezentują polską firmę, jeżeli udaje się, żeby w Mongolii taki produkt, właśnie nasze ogórki, były symbolem i były na każdej półce, to trzeba go promować nie tylko w Mongolii, ale na całym świecie.
Panie Rafale, pytanie, co będzie następne z kategorii patriotyzmu gospodarczego? Może Adidas, bo w końcu produkowali kiedyś stroje piłkarskie z naszym polskim orzełkiem. Obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.